Damian, dzisiaj Liga Mistrzów. Co typujemy?
Okej, to jest bardzo dobre pytanie. Tak jak widzicie, dzisiaj nie nadaję ze studia, ale z auta, dlatego że mamy super wyjazd w Hiszpanii, więc przypomnę, ja nazywam się Damian Maciuszek, jestem najlepszym i najskuteczniejszym typerem w Polsce. Tak się składa, że gram każdego dnia, więc na Ligę Mistrzów również jestem przygotowany. Moi drodzy, dzisiaj Arsenal zmierzy się z Realem Madryt i to będzie bardzo, bardzo ciekawe wydarzenie z tego względu, że mecze tych dwóch zespołów zawsze dają <laughs> emocje kibicom, więc pamiętamy po karnych 3-2 Real Madryt z Arsenalem w 2019. Wcześniej 2008, 2006, dawno tych pojedynków nie było, więc ja tutaj postawię na spokojnie BTTS-a, czyli oba zespoły strzelą gola, 500 zł, kurs 1,71. Musimy wspomnieć, że w 1/8 finału Arsenal Londyn wyeliminował PSV Eindhoven. Tracił gole, bo stracił aż 3 gole w dwumeczu, ale strzelił aż 9 goli, więc myślę, że Arsenal będzie bramkostrzelny. Również w pojedynkach Real Madryt i Atletico cały czas był BTTS, więc ogólnie na całą tą kolejkę myślę, że BTTS będą fajnym zestawieniem, fajnym wyborem, tak, żeby wygrywać pieniądze, jednak chciałbym to wszystko urozmaicić i dać Wam więcej opcji. Dalej mamy Bayern Monachium z Interem Mediolan. Również te mecze dają kibicom bardzo, bardzo dużo emocji. W ostatnich latach oba <laughs> zespoły mierzyły się ze sobą wielokrotnie, więc ja chciałbym tutaj bramek w Monachium na Allianz Arena powyżej 2,5 gola. Powyżej 2,5 gola kurs 1,88, tutaj również stawiam 500 zł. W 1/8 finału musimy wspomnieć, że Bayern wyeliminował powiedzmy derbach Niemiec Bayer Leverkusen 3-0, 2-0, więc strzelał te gole. Inter z Feyenoordem 2-0, 2-1, więc również jakbyśmy zliczyli gole tych zespołów w Lidze Mistrzów, no to jest o co grać. Ale dla mnie najistotniejszy pojedynek, moim zdaniem również bramkostrzelny, nie stawiam tutaj na gole, stawiam na zwycięstwo Barcelona. Barcelona, możemy również pokusić się o bramki, chociaż dzisiaj liczę na Szczęsnego. Jutro liczę <laughs> na Szczęsnego, każdego dnia liczę na Szczęsnego, że jednak Borussia nie ukąsi, że Robert też pokaże kibicom z Dortmundu, że w Barcelonie potrafi strzelać, ponieważ w Lidze Mistrzów aktualnie 9 bramek, jest czwarty, ale Rafinha z Barcelony ma już tych bramek 11, więc też może Ukąsić. Guirassy z Senegalu, z Borussii Dortmund ma 10, więc też będzie walczył o koronę króla strzelców, ale myślę, że Barcelony nie przejdzie już prędzej Harry Kane, który też ma 10 tych bramek, więc ja stawiam na Barcelonę, niższy kurs, bo 1,37, ale tylko zwycięstwo. Vamos! No i ostatni mecz przed nami, debiutujący, no bo jeszcze nigdy w historii w ogóle ani Ligi Mistrzów, ani tych klubów nie zdarzył się pojedynek pomiędzy Paris Saint-Germain a Aston Villa, przepraszam, jestem w Hiszpanii. BTTS-ik. BTTS-ik na spokojnie tutaj zagramy, kurs 1,69, ale żebyście byli też świadomi, jak to wyglądało w 1/8 finału. Barcelona z Benficą 1-0, 3-1, jeśli chodzi o Borussię z Lille 1-1, 2-1, więc dlatego Barcelona tu jest pewniejsza. Jeśli chodzi o PSG z Liverpoolem, przegrana 1-0, później wygrana 2-0, dlatego przeszli, a Aston Villa z Klub Bruges dwa razy ukąsili 3 brameczki, więc tutaj również liczymy na zespół z Anglii. Więc tak to wygląda po mojemu, 4 kupony po 500 zł. Pozdrawiam Was z serdecznej Hiszpanii, serdecznej, ze słonecznej. Pamiętajcie o subskrypcji, o lajku, o jakichś komentarzach, co myślicie. Możecie nawet napisać, kto wygra Ligę Mistrzów, a ja Was pozdrawiam z takich pięknych okoliczności. Damian Maciuszek, trzymajcie się, cześć!